Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Ze mną moja ekipa i się czuję jak w domu, po tym ludziom od zawsze ufam tak jak nikomu. Teraz ziomuś do rzeczy, nie wiem, co będzie potem. Jak na razie to płyta znów pokrywa się złotem. My robimy robotę, u nas bieda nie piszczy. Gramy swoje od dawna i nie damy się zniszczyć. Czuję uliczny instynkt, wiem, że zgoda to wszystko. Żaden człowiek mi nie da odejść tutaj z walizką. Moi ludzie są blisko, zrób rachunek sumienia. Wspólny projekt na blokach, efekt porozumienia. Mamy w genach ten klimat, całe życie z muzyką. Może innych to dzieli, ale nas łączy. Wikol, tego kichą nie nazwiesz, tutaj nie będzie plamy. Nikt nikogo nie szczyści, my za dobrze się znamy. Tamci rozczarowani, mówili czarna owca. Teraz ja jadę furą, oni gdzieś na detoksa. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy.
Pada sidła, forma mistrza, wysyła pisma, pisma, disma, miszmasz. W gotowości wojsko, życie to ciągła bitwa, street fight, beats by Dre, bang. Mieszam, łączę, dzielę, schizma. Hitman śle, bang, to nie pokonany pele ciska ten styl. Dzięki braciom posiadam pancerz bulletproof. Czuję luz, kiedy wypluwam, wysyłam armię amulet. Słów szacunek plus, miłość braci, detonuje ten ładunek trup. Zrozum to, że nigdy w moich butach nie przesuniesz gór. Nigdy, bo to biały śmieć, scenie objawiony Kalkuta. Tego nienawidzisz, ale w kącie słuchasz nadal pal, głupa. Słuchaj kmiocie, kontroluję pogodę, palec Boże. Nawale, wale, nawale, mam falę, to kamę, to hamę, taniec grozy. Jest tu chada z buku, siła ciemniarzy, pancer faust. Nabity na bagnet, zabity na bagnie, high-tech Counter Strike. Ładnie pachnie punch, jebie cię suko, fajnie swag. Jebie swag, słowa to szpada, władam bandę rap.
Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy.
Ziomuś, wypisuj co zechcesz, wciąż latam na bitach. Mam bandanę jak bandyta, w Empiku moja płyta. A do klubu jasna wipa, nie pytaj jak to robię. Jarałem się tym dzieciak przed tym filmem. Jesteś Bogiem, ja tu kradnę Bogom ogień, żebyś tylko miał w głośnikach. A jak psy o coś pytają, nie możesz sypać. Tak się wiezie ta ekipa, wiesz, wiozę się pomału. Wiozę się pomału, żebyś dostał kurwa szału. Mówią przyszłość tego kraju, kariera mało lata. Co rozpierdala na trakach jak w karate on Sokrata. Efekt taki, że to atak, Porozumieniu grupy, bo szacunku i honoru żaden z was pizdy nie kupi. Tu się wspiera swoich ludzi, frajerów bierze w parter. Słowa bez pokrycia w czynach są po prostu chuja warte. My to robimy naprawdę, wszystko na jedną kartę. Efekt porozumienia, Chada ft. KaeN, Zbuku czwarte.
Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy.